wieku, przedstawiając to jako projekt Mittel pewnym narodom europejskim, taką
Mamy
fikcję posiadania własnego państwa, że będą mogli z tego korzystać. Tak więc, szanowni państwo, drodzy patrioci, nie chcemy chyba czegoś takiego. Polityka demokratyczna nie jest polityką zero-jedynkową. Albo tylko ten, co go lubię, albo nikt inny. Nie możemy dzisiaj na złość mamie odmrażać sobie uszu. Dzisiaj musimy wybierać to, co jest. Tak zawsze jest w polityce. Tak często jest również w naszym życiu prywatnym, że dokonujemy wyborów lepszych albo gorszych. Nie ma sytuacji idealnych. Tutaj na tym padole łez nie ma sytuacji idealnych. Tak więc głosowanie w tej sytuacji na Karola Nawrockiego, człowieka, który jednak jest przeciwnikiem masowej migracji, mówi, że będzie wypowiadał pakt migracyjny, że będzie wspierał wszelkie działania antymigracyjne. Człowieka, który jest daleko zagłębiony w polskiej patriotycznej myśli. Głębokiego chyba patriotę, bo jako taki mógł chodzić przez lata przecież jako szef Instytutu Pamięci Narodowej. A wybór, czy zostawienie, nie pójście na wybory i zostawienie możliwości wygrana neobolszewikowi, temu marksiście, temu pachołkowi z Sorosza i Niemców, to jest po prostu nasze kompletne, to jest przegranie, cofnięcie naszej ojczyzny o kilkadziesiąt lat. Być może nigdy się już z tego nie podniesiemy. Ja myślę, że wielu Polaków nie docenia dzisiaj, nie docenia tego zagrożenia, z którym mamy dziś do czynienia. Tak więc dzisiaj powinniśmy wspólnie zaprotestować przeciwko tej polityce właśnie, nie głosując na naszego kandydata Nawrockiego, ale jednak to kandydat niewątpliwie patriotyczny, myślący o państwie polskim w sposób podmiotowy, a nie przedmiotowy.
chwilę mamy przerwy.
Tak więc to jest być może za naszego życia najważniejszy na tą chwilę moment, decydujący moment, w którym będziemy określali, czy państwo polskie będzie, czy go być już nie będzie właśnie, czy przestanie istnieć. I uważam, że tutaj i wyborcy Mentzena, czy Konfederacji, czy wyborcy Grzegorza Brauna powinni iść pomimo swoich uprzedzeń, tak? Pomimo swoich uprzedzeń, pomimo swoich zarzutów, części trafnych, części ja uważam, że nietrafnych, ale mniejsza o to. No, nie można w tej chwili tego włosa na cztery rozcinać. To powinniśmy zagłosować na Mentzena. A do wyborców trzeciej drogi, PSL-u. Szanowni Państwo, wy jesteście konserwatystami, wy jesteście ludźmi, którzy często patrzycie na Polskę w podobny sposób jak my. Nie dawajcie dzisiaj szansy wygrania temu, który tą Polskę, którą kochacie, po prostu zniszczy. Nie dla
Ile nam przerwało trochę.
takich, wszyscy płacicie, wy za to zapłacicie i zapłacą za to wasze rodziny. Tak więc wszyscy głosują przeciwko Trzaskowskiemu. To powinien być cel wszystkich polskich patriotów.